Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę, jak pobrać zdjęcia z internetu, żeby je na przykład umieścić na pulpicie jako tapetę. W tym celu wejdę do przeglądarki Google Chrome i w wyszukiwarce Google wpiszę przykładowy bank zdjęć, w którym znajduje się mnóstwo darmowych zdjęć. Zaproponuję Wam bank zdjęć, który nazywa się Pexels. Po wpisaniu w, w okienko szukaj tej nazwy pojawia mi się na pierwszym miejscu właśnie ten bank zdjęć, czyli Pexels. Jest to darmowy bank zdjęć, czyli zdjęcia objęte są taką licencją, że możemy te zdjęcia na, y, pobrać za darmo i możemy w zasadzie z nimi robić y, co chcemy. W okienku wyszukaj darmowe zdjęcia i wideo. Tutaj wpisuję temat zdjęcia, jakie chciałabym, żeby się pojawiły tutaj poniżej. Jeżeli nie wiem, co mnie konkretnie interesuje, mogę na przykład wpisać tapeta. I możecie tutaj zobaczyć, że pojawiają mi się też różne tutaj tapety w różnej rozdzielczości na różne urządzenia. Mogę napisać tapeta komputer. Komputerowa. O. Pokazują mi się poniżej różnego rodzaju tapety. Jest tu ogromny wybór zdjęć. Bardzo różne i ciekawe zdjęcia, bardzo ładne zdjęcia. Pamiętajmy tylko, że jeżeli wybieramy zdjęcie na tapetę, powinno być ono w miarę stonowane kolorystycznie, żeby nie za dużo było różnych barw, faktur, obiektów, ponieważ najważniejsza rzecz to, żeby na pulpicie były widoczne ikony. Tapeta nie może zasłaniać ikon, czy też być taka, żeby, żebyśmy nie mogli tych ikon dostrzec. Zaraz tutaj wybiorę jakąś tapetę. Na razie nic mi nie wpadło za bardzo w oko.
Lepsze są na pewno ikony, tapety ciemniejsze. O, na przykład ta tapeta dosyć mi się podoba. Klikam w taką, takie zdjęcie. Zdjęcie ulega powiększeniu i w prawym górnym rogu pojawia mi się komunikat do pobrania za darmo. Mogę od razu nacisnąć na ten przycisk, ale mogę też najechać na strzałeczkę. Wtedy pokazuje mi się, w jakich wymiarach mogę pobrać zdjęcie. Najlepiej wybierać rozmiar oryginalny, bo będzie to wtedy zdjęcie w najlepszej rozdzielczości. Tak jest też zaznaczone. Klikam do pobrania za darmo. W lewym dolnym narożniku pojawia mi się już komunikat, że zdjęcie zostało pobrane. Natomiast na środku ekranu pojawia mi się komunikat, że mogę autorowi zdjęcia wysłać podziękowanie yy, yy, lub też mogę wesprzeć go jakimś datkiem. Yy, Bank zdjęć Pexels jest bankiem darmowym, więc nie muszę tego robić. Mogę, jeżeli mam taką ochotę. Zobaczę, czy jeszcze tutaj jakieś przykładowe inne zdjęcie mogłabym wybrać na tapetę. Myślę, że to jest też bardzo ładne. Klikam na zdjęcie. Jeżeli ono mi się podoba, tutaj w lewym górnym narożniku mam informację na temat autora. Jeżeli zdjęcie mi się podoba, znowu klikam do pobrania za darmo i w lewym dolnym narożniku już będę widziała, że zdjęcie mi się pobrało. Ponieważ komputer nie zapytał, gdzie te zdjęcia zapiszę, w związku z tym zdjęcia będę szukała w folderze pobrane. Czyli wychodzę już z przeglądarki, wchodzę do ikony ten komputer, do folderu pobrane i tutaj będę widziała na samej górze dzisiejsze moje pobrane elementy, czyli te dwa zdjęcia. I teraz będę mogła wykorzystać te zdjęcia, żeby na przykład ustawić je jako tapetę. Ale to, jak ustawić tapetę, znajdziecie na kolejnym filmie. Na dzisiaj będzie to tyle. Zapraszam na kolejny odcinek poradnika komputerowego seniora. Cześć!